Cause the music does me good and it gets me, it, it gets me every time.
Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie unboxing paczek od widzów. Ta paczuszka nadeszła od yy, Wojciecha z Dębia, a ta paczuszka przyszła od Pirofilere z Niemiec. To jest paczka od widza z Niemiec i tutaj widzę się tam e, chyba kurierzy do niej dobierali z ciekawości albo coś ciężkiego na niej kładli. E, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zobaczymy tutaj naszą małą paczuszkę. Zobaczymy, co tutaj jest. E, zaraz będzie Machona, a ty jesteś przywalony, Machony, ile ty wypiłeś czy coś. E, wróciłem niedawno z pracy e, i po prostu odsypiałem. Przyjechał kurier, obudził. No i postanowiłem nagrać unboxing paczek. No, więc dlatego jestem taki troszeczkę e, przywalony. Wstawanie o piątej rano to jest po prostu coś pięknego, w szczególności jak dzieciaki mi tutaj po głowie skaczą całą niedzielę do północy. pięć godzin snu to jest naprawdę dużo. Eee, zobaczmy, jak tutaj. Kurde, młody zapakował. Jakieś bandoksiki, jakieś różowe buciki. Chłopaku, kurde, chyba w różowych bucikach chodzisz. Ej, Matko Bosko, mamy pozdrów, mamy kaczkę i krecik. Oto kaczor. Cześć, jestem Wojtek, mam dwanaście lat, to mój pierwszy fanart. Jotku, znajdziesz donate'a, petardy, oglądam cię od siedemdziesięciu k sub. Dziękuję ci, Wojtku, i cię pozdrawiam. Tak to więcej wygląda. Tutaj chyba mamy jakąś e, zdrapeczkę, do której wygraliśmy chyba sześć złotych jakoś tak. Znaczy e, złotóweczkę. E, tutaj mam samochodzik do wysadzenia, pójdzie do wysadzenia jak reszta waszych rzeczy, które się już dość długo zbierają. Tutaj mam jakąś deskorolkę. Taka o, siu, tu, tu, tu. E, tutaj mamy karty piłkarzy chyba. Kokę jakiś. W miarę zacne te karty piłkarzy. Takie karty. Zawsze spodziewałem się też, że te karty piłkarzy to takie badziewo jest, a tutaj w miarę tak dobrze wykonane są. Eee, ołówek. Spoko. Fidget spinner! Wow! Dostałem fidget spinnera. Jakiś taki już dość ostro zdezolowany.
Eee, Brazil. Jestem Brazil. Mam opaskę, że jestem z Brazylii. E, tu nawet mam dwie petardy. O, będzie po... Jak będzie, połóż je na coś. Nie wiem. Ej, jakieś takie dwie petardy. Jakieś takie dwie petardki. A tutaj? Oho, jakiś wynalazek. Tylko standardowo. Mała rzecz, mocno naklejona. Machony zaraz będzie na odpierdziel otwierał i zaraz coś urwie. No jest moje szczęście, ja tak po prostu mam. Tu chyba kawałek. O, to jakiś nóż Aladdina. Kiedyś za dzieciaka takie się kupywało. Pamiętam zaba- zabaweczki, taki nóż Aladdina. Co tutaj dalej mamy? Tutaj mamy chyba korektor. Wszystko do wysadzenia. Tak, korektor? Jakiś pisek. Matko Bosko. O, a to co no? Śnieżka. Bryloczek śnieżki. Eee, uwaga, energol, zgadnij jaki. Podpowiedź bez smakowy. To ma być challenge? Chłopie, to mnie tu suszy. Umieram z suchoty, a ty mi tu każesz zgadywać, jaki to energol? Sparring. Już myślałem, że się napija, a tu taki energol. Kurde, do Energy Challenge'a. Tutaj dostałem e, dary losu, za co ci dziękuję. Ej, gruba flotylla. Thank you. No i o, i dostałem lizaczka. Thank you, Richard, za lizaczka. Dobra, muszę się ocknąć. Chyba muszę z jakiegoś energola pierdzie... No, no, nie mam energola, kurde. No dobra, damy radę. Raz, dwa, trzy. Lecimy z paczką od Pyrofilere. Eee, zaraz zobaczymy. Od Marcina. Niby nie, niby nie, Niemiec, ale nazwisko polskie. Berlin. No co ja tu wam mam pokazać, że to niemieckie? No danych wam swoich nie pokażę domowych. Eee, nie wiem. Dobra, zresztą zobaczymy po zawartości tej paczki. I wtedy zobaczycie, czy faktycznie to jest niemiecka paczka, czy ee, polska. I się okaże, czy na słynny Pyrofyle z live'ów, którego możecie kojarzyć, który zawsze się śmialiśmy, yy, daj Donatana, daj Donatana, jest Niemcem, czy to jest po prostu ktoś przebrany za Niemca. Ale mi się wydaje, że to jest prawdziwy Niemiec. Znaczy to jest Polak mieszkający w Niemczech.
O, mamy list. E, English Original, e, polski Google Translator. E, tak to mniej więcej wygląda. Macie, że to jest od Pyro Flere. Po angielsku wam nie będę czytał, ale czytam. Elo Machony, e, proszę przeczytaj uważnie, aby przedstawić, e, aby przedstawić mnie. No. Jestem Marcin, mam siedemnaście lat i mieszkam w Niemczech. Berlin. Jak już wiesz, dla wszystkich, które nie zrozumieli, jak umiem mówić, czytać po polsku, tylko nie umiem pisać. Pirofile e, umie mówić po polsku, rozumie polski, ale nie umie pisać po polsku. No to jest taka dość dziwna historia, ale okej. Okay. E, energetyki są na film z kaczorkiem, są dwa normalne energole i siedem innych ze smakiem. Przykro mi, że mało pirotechniki mogę wysłać, ale nie wolno pirotechnikę w Niemczech kupić w roku. Uuu, tylko od... Uuu. W Niemczech pirotechnikę można kupować tylko od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego grudnia. Uuu, i w Niemczech tylko fajerwerki klasa jeden, dwa są legalne. trzy i cztery jest nielegalne, więc F P trzy lub lub boom. No. Smutno mi. Oni mają tam gorzej niż my. No. Można zrobić nową serię, gdzie reagujesz na niemiecki rap, jak od tysiąc sto osiemdziesiąt siedem Star Ban Sponge Boss Ak. Również niektóre ostre sosy i szelki możesz otworzyć. Możesz odwiedzić mojego YouTube'a kanał, link w opisie, byłoby miło. Pozdro. Okej, profila, nie ma sprawy, napisz, napisz komentarz, przypnę ci go na samej górze tego odcinka i będziemy wbijać do ciebie. Okej, no to widzicie, klasa jeden, dwa. No to je, i klasa jeden, to, to, to zimne ognie i cebulę, a dwójka to te, te petardy do dwóch gram, to takie pół, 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 pół. O. To, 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 to. Z takiego czegoś, chłopie, to się szpaki u nas straszy, chociaż i szpaki się tego nie boją. A trójka i czwórka nielegalne? Ja cię nie pierdzielę. Gorzej niż źle. Dobra, zobaczymy, co to jest. O, Deutschland Gorzałken! Dobrze, dobrze, że Kacza dzisiaj pojechał. Ten to by zaraz próbował. Ty, ale w plastiku? Plastikowa gorzała? Jakiś Gordon, London Dry Gin. Ty, a tutaj? Co to jest?
Nie wiem. Bo jeszcze kurwa będę do tyłu chodził teraz. I zobaczmy to. O, a to już nie jest z plastiku. Ej, Havana Club. Kurde, patrzcie, mam gorzałkę kolejną. Mam dwie flaszki. Gdybym leków nie brał, to już byłoby my. Ale to? Ten ustnik? Nie wiem, co to jest, patrzcie. Jakiś ustnik. Nie wiem, co to. Zostawię. Może ktoś będzie wiedział. Na, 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 na. To teraz ja już wiem, dlaczego Niemcy jeżdżą do Osinowa Dolnego. Osoby, które nie wiedzą, co to jest Osinów Dolny, to jest wioseczka, to jest takie nieduże miasto, które jest położone na granicy polsko-niemieckiej. Tam możecie kupić od pikolaków, korsarzyków po takie bomby jak szelki, nawet dwunastocalowe. Wszystko legalnie. Tam każdy wam wszystko może sprzedać, tylko jak odejdziecie jak od kasy, a będzie policja stała na drodze, to w tym momencie za posiadanie idziecie siedzieć. No to jest taki troszeczkę paradoks. A sam kiedyś nie wierzyłem, jak każdy mówił, że w sklepie u nas nie możemy kupić czwartej klasy pirotechniki, a w Osinowie możemy kupić takie przeróżne wynalazki techniczne i nikt z tym nic nie robi i bo to wszystko jest dla Niemców po prostu. Oni mają jakieś wytłumaczenie, że po prostu robią to dla Niemców. Zresztą mnie to nie interesuje. Próbowałem do tego dojść, co, jak, dlaczego tam można kupić, a u nas w sklepach normalnie nie można i, i wreszcie łeb kwadratowy. Więc Niemcy przyjeżdżają do Osinowa Dolnego, no Polacy tam zarabiają na tej pirotechnice, bo jest cena w euro. Eee, Niemiec dużo zarabia, no bo Niemcy zarabiają w euro i jego jest stać pojechać tam sobie opocząć się okupić pirotechniką i sobie potem walą. Więc pozdrawiam wszystkich e, Niemców. Oczywiście wybaczam wam trzydziesty dziewiąty. O, dobra, mam tutaj jakieś energola. O, jak mi się pić chce. Jezu, zaraz będzie Machony, ty nie spałeś, tylko jesteś najebany jeszcze. Nie, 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 spałem. Ale mi się tak pić chce napić takiego energolka. Wow, Buster Energy Drink, Thunderstorm. Kaczor, patrz, kurde mordo, zobacz, jakie energole, będziemy walić. Jeszcze niemieckich energolków, nie no, piłem niemieckie energole, bo Karolcia mi przysłała. Bo muszę ostrożnie otwierać, bo wiecie, że ja, ja jeśli chodzi o nóż od Mordena, mam dużo szczęścia do otwierania takich rzeczy i już raz się zdarzyło, że było pstryk, Buster Juicy. Ten Juicy naprawdę wygląda smacznie. Zobaczcie, sam wygląd trzysta trzydzieści mililitrów. Ile kofeiny? To witaminki widzę. E, witaminów ma dużo, a kofeinki nie widzę, żeby miała kofeinkę. Więc kaczor, chyba nie będziesz chodził po tych energolach do tyłu, ale Chłopie, takie smakowe. Tutaj jakiś Thunderstorm. Buster Juicy. Uuu, Pyrofile, naprawdę ci dziękuję. E, tu mamy Green Grass. Zielona trawa. Buster. Zielona trawa. Już mi to mówi bardzo dobrze. E, a wracając do tematu, Pirofile fajnie nagrał e, przeróbkę. E, znaczy przeróbkę, <laughs> fajny taki, fajny filmik na temat moich urodzin part jeden. Kurde, uśmiałem się, naprawdę fajny filmik. Oglądaliśmy na live'ie. Tak. O. Take off normal. O, ten jest normalny. Take off energy drink pure. No ten to widać, że nawet jest normalny. Ja to sobie go z boczku postawię. Kurde, paka. Ty, tutaj coś jeszcze mam. Kaczor! Kaczor! Mam ostre sosy! Będzie kebab grany. <laughs> Będzie kebab grany, ty to lubisz, jak się piecze dwa razy. Chociaż jak ci góra piecze, to wytrzymujesz, ale ty masz gorzej, gorzej problem z dołem. Nie wiem, jak ty to robisz. Superman Apple Energy Drink to jest jabłkowy. O, nawet napisał, ale weźmiemy. Cicho, kaczor nie musi wiedzieć, kurwa, już się wygadałem. Będę musiał tak nagrać Energy Challenge, żeby nie, nie zobaczył tego unboxingu. Patrzcie, Superman, ale fajny energol, widzieliście? Kurde, to jest jabłkowy. To ja już mam przewagę. To już wiem, że to jest jabłkowy. A kaczor nie. Ale energetyczku, kurde. Człowieku. To dziwne, że jeszcze żadna tutaj firma produkująca energetyki, na przykład Monster nie napisała Machony przetestuj nasze energola, nie? E, Buster Original Energy Drink Server Ice Cold, podawać zimne, podawać chłodzone. Te Bustery fajnie wyglądają, podobają mi się. E, kolejny energol. Ja cię nie pierdzielę. Jestem ciekawy, jak one tam, one tam smakują. Nie dość, że polskie na razie tylko testowaliśmy polskie i niemieckie. A świat jest wielki i szeroki. E, Buster e Exotic. Exotic. Ale tu już nie ma takiej fajnej tej jak tutaj w tych pozostałych. E, dobra, to tutaj dalej mam. O, przepraszam, jeszcze jeden jest. Jeszcze dwa są. Kurde. I zaraz zrobimy unboxing zakazanej pirotechniki w Niemczech. Zaraz będzie unboxing zakazanej pirotechniki w Niemczech. O, cannabis! Black tea? Niebieska herbata? W każdym razie gandzia. O. No, kaczor zaraz będzie się ślinił jak nie powiem kto do czego, nie? Będzie szarpał jak Reksio świeżą szyneczkę. Tutaj mam koks! Wow! Kokaina? Made in Germany? Uuu. Ty pirofile noże postarałeś, chłopie. Koks? Pure White Energy?
Chciałbym przeczytać cokolwiek, ale no nie ma nic. Ja cię nie pierdzielę, jeszcze takiego energola z Marychą widziałem, ale energetyk z koksem? <laughs> Koks! I tutaj jest nawet napisane Made in Germany. Ja cię nie pierdzielę. To u nas takich wynalazków to nie ma. Dobra, tutaj mamy jakieś... E, to chyba miał być fanart. Patrzcie, taki fanart. E T. E T Go Home. E, zobaczymy teraz tutaj jakieś sosiwa. Ty. Dobrze, nie przysłacie mi kurde niemieckich słodyczy, bo podobno niemieckie słodycze są ohydne. O, jaki sosik. Uuu, Rio de Janeiro, Carnival, Hot Juicy. To przypuszczam, że to jest ten Japanello. No to jak Kaczorowi zrobimy jakiś challenge, to mu tam poleję tego sosiwa na bogatości. No. Będzie myk sosiwo na bogatości. O, kolejny sosik. Te sosy są dla Kaczora. Kaczor będzie je testował e, podwójnie. Raz będzie testował u góry jak pieką, a potem będzie taki reportaż. Kaczor, powiedz mi, jak twoja tylnia strona? Jak twój kuperek? Teraz mamy flem, flamenco Dancing Hot Sausage. Ja tego nawet nie będę próbował, bo ja przyznaję wam się bez bicia, że mnie ostre sosy to od razu ruszają. Chociaż wam powiem, że kiedyś uwielbiałem ostre sosiwa. Dopóki nie, no po prostu mój żołądek nie za bardzo przystosował się do ostrego i tak z czasem się odzwyczaiłem. My Out Black and Burning Hot Sausage. O, ten to na zacy wygląda. To ten taki krwisty jest. Patrzcie, jakie sosiwo. Wow. Lubię takie sosika. Dobra. Try some. Spróbuj. Co to jest? Co to jest? Kurde. Kocham takie surprise. Oho! Jakieś, jakieś German banany. Dzieciaki! Coś mnie tutaj... O! Teraz nielegalna pirotechnika. A czy u nas jest legalna?
Zobaczcie, taki banan. Takie banana! Nie powinno mieć takiej pirotechniki. Wow. No. Ta, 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 ta. Jestem z wami z powrotem. Wiktoria, masz. Martynka, proszę. Zjedz to sobie, dzieciaczki. Postanowiłem się z wami podzielić. Jestem dobrym wujkiem. No jest! Co się stanęło? Co? Coś, co, coś, coś nie tak?
Aha.
Co? Jest! To tylko jest taki pierwszy, zaraz ujdzie.
<laughs> O, fu.
Co? Co? Niedobre? Martynka wcina się się łóżka trzęsą.
Aha.
Co? Wie... Co ci się stało?
Troszeczkę piecze.
Czekolada piecze? Wydaje wam się, dziewciaczki. Czy mi to tutaj? Czy żeś mi tutaj nacharkała? Uciekaj, już!
O, o, ale że piecze, kurde. O.
Self-made. Wulkan. Ale jak trzymała twardo, jakie oczka ma. A ty zjadłaś to, czy też wyplułaś?
Nie wyplułam. Mm. Tam Mm.
No. Co jest? It's, it's fast.
Co to jest?
O, lon.
Eee.
dwanaście sekund metr. Ląd dostałem. Patrz, jakie dziwne. Taki ląd dostałem. It's fast. I oni sprzedają. Nie przejmuj się, ja też tak się złapałem. Żuję sobie, żuję, mówię, takie nawet dobre i tak nagle. No, taki ląd dostałem. Już teraz tam nie może, bo Wiktoria tam nacharkała. A to co to? What is that? Try to guess. If you guess, open it. Co to jest za petarda? E, ja obstawiam, drogi kolego, że to jest petarda Danger od Klaska. I zaraz zobaczymy, czy zgadnąłem.
Oż ty w mordę. Napij się mleka.
O, nie. Byłem blisko. Viper trzy. Viper trzy, ale nie ma nic. Która klasa, jakie oznaczenia, nie ma nic. <coughs> Odklaska. Dobrze, że to już końcówka. Co jest, Wiktoria, no? Kaczorowi to nawet nie będę dawał, bo kaczor to ma znieczulony smak.
A to co to za fasolki?
Nie wiem, zdegustuj.
O, wiem, że to są te niedobre.
Dlaczego? Patrz, nie.
To jest karma dla psa.
Wziąłem białą. To powinno smakować jak mydło. A smakuje normalnie.
To ja biorę tą zieloną.
A ja biorę tą.
Ja muszę...
A więc jednak.
<laughs> Więc jednak na pewno różowej nie dotknę.
Nie dobra. Naprawdę.
Eee, self-made one sheet boiler.
Uwaga.
Jakiś sheet boiler?
Ej, co to?
O! Przyda mi się do testu. Weko.
Co to?
Co?
Gluty.
Bo to jest są...
China Boiler. Ty, ale on się... To...
O! Gluty! O!
A się chłopak namęczył z tymi petardami. E, to było na tyle, jeśli wam się odcinek spodobał. Łapa w górę. E, dzięki Pyrofile, dzięki Wojtuś za paczuszki, ale no... Jeśli chodzi o...
Papry...
Jedz!
Nie.
Gluty!
No ale Wiktoria wytrzymała dość długo. Ja myślałem, że nie ma takiego czegoś jak pikantna czekolada, a jednak jest. Jednak jest.
Zjadłam gluty.
Lepsze mięso.
Zjedz sobie to, to ci przejdzie. To jest słodkie mango.
Co to jest?
Słodkie mango, pokaż do tego, że słodkie mango jesz. No, to jest słodkie mango. Bo żółte to były te owsiki, a...
Zgniłe, zgniłe jajo.
No, pogryź szybciutko i połknij. No, a to powinno chyba z wami te fasolki challenge nagrać.
No. Ja to bym zjadła, tylko że coś za twarde były.
I? No, dobrze.
Guma, guma balon małpa.
No, no i gitara. No to unoszę w górę. Trzymajcie się ciepło. <laughs> Nie mogę, jak ją paliło na razie. Będzie palić dwa razy.